Witam serdecznie, Błażej Krawczyk, portal Calisia kropka p l. Jest ze mną Katarzyna Muszalska, wolontariuszka, liderka Szlachetnej Paczki w Kaliszu. To będzie już siódma edycja.
Tak, szczęśliwa siódemka w tym roku.
Szczęśliwa siódemka w tym roku. Ile rodzin w tym roku, jak wyglądają przygotowania, bo ta baza już została otwarta.
Tak, baza z-, została otwarta w dniu szesnastego listopada, ale z wolontariuszami z tego względu, że w tym roku wpłynęło nam bardzo dużo zgłoszeń, e, rodzin znajdujących się w ciężkiej sytuacji, bo aż sto siedemdziesiąt jeden rodzin. E, z czterdziestoma czterema wolontariuszami tak naprawdę do chwili obecnej jeszcze dokonujemy odwiedzin, przeprowadzamy wywiady z rodzinami i cały czas pracujemy nad tym, żeby jak największej ilości rodzin dać szansę po prostu no, na odmienienie swojej sytuacji.
To jest ponad sto siedemdziesiąt rodzin w tym roku. Ile było w poprzednim?
E, W poprzednim roku mieliśmy odwiedzonych sto dziesięć rodzin, włączonych do projektu było siedemdziesiąt jeden.
Mhm. Czyli ta liczba jest znacznie większa. Z czego, z czego to, z czego to wynika?
W tym roku wynika to, mm, również z powiększenia rejonu działania, ponieważ objęliśmy swoją opieką również rejon pleszewski, e, gdzie niestety nie było lidera i ten oddział się tam nie otworzył, więc troszeczkę poszerzyliśmy. Mamy również rodziny z okolic Brzezin, Szczytnik, Koźminka, Opatówka, Żelazkowa, więc tak naprawdę nie jest to tylko, e, pomoc dla mieszkańców typowo naszej miejscowości tutaj miasta, ale również najbliższych okolic.
Czyli mnóstwo pracy wolontariuszy jest dwa razy więcej niż w poprzednim?
E, W tamtym roku było dwudziestu sześciu wolontariuszy, w tym roku czterdziestu czterech, więc ta liczba też, e, rośnie z roku na rok, z czego bardzo się cieszę, bo tak naprawdę czym więcej ludzi zaoferuje swój czas i, i będzie chciało docierać do tych rodzin, tak naprawdę tym więcej rodzin będziemy w stanie po prostu odwiedzić, dać im szansę na po prostu dokonanie zmian w tej edycji.
Mhm, mhm. Jakie rodziny będą objęte Szlachetną Paczką? Jakie są ich potrzeby, problemy?
To znaczy tak, główną w tym roku taką grupą docelową są osoby starsze, jednak ich sytuacja ze względów i zdrowotnych, i finansowych jest bardzo ciężka. Dużo rodzin boryka się również z problemami, e, zdrowotnymi. Są to niepełnosprawności, ale coraz częściej choroby nowotworowe, e, różnego typu urazy po wypadkach. To też powoduje, e, że rodzina po prostu z dnia na dzień może stać się po prostu bez głównego dochodu w postaci na przykład dochodu jednego z rodziców. Także, Rodziny, które do tej pory sobie radziły w dobry sposób, przez jakieś zdarzenie mogły po prostu no, znaleźć się nie ze swojej winy w biedzie.
Mhm. Czego potrzebują takie rodziny, takie osoby? Zwykle to były, w poprzednim roku też były środki czystości, to były...
Tak, głównymi potrzebami naszych rodzin jest żywność, są środki chemiczne.
Mhm.
Duża część też w tym roku pojawia się sprzętu A G D w formie lodówki czy pralki. Także chcemy, żeby pomoc, którą rodzina dostaje, była pomocą skierowaną typowo do tej rodziny, więc staramy się z wolontariuszami pracować nad tym z rodziną, żeby rodzina jasno nam określiła swoje potrzeby, tak by darczyńca mógł po prostu zrobić paczkę konkretnie w potrzeby tej rodziny.
Mhm. Jak to wygląda? Czy dana osoba, która zgłosi się, wybiera, której rodzinie chce pomóc, jest, jest przydzielana? Jak, jak to się odbywa?
To znaczy powiem tak, zgłoszenia rodzin są do nas, trafiają do nas z różnego typu instytucji.
Mhm.
Przede wszystkim rodzina nie może zgłosić się sama do naszego projektu. Typują te rodziny instytucje, czy to jest M O P S, G O P S, czy to są różnego typu fundacje, świetlice socjoterapeutyczne, są to szkoły, pedagodzy, są to również parafie, więc na wszystkie po prostu możliwe kierunki próbujemy, staramy się dotrzeć do takich rodzin.
Mhm.
W momencie, kiedy dostajemy takie zgłoszenie, ja jako lider przyporządkowuję do tej rodziny dwóch wolontariuszy, którzy tak naprawdę idą na spotkania i dokonują po prostu wywiadów z rodziną, poznają potrzeby, poznają też sytuację tej rodziny. W momencie, kiedy uda się taką rodzinę włączyć do projektu, wolontariusz prowadzący tworzy opis takiej rodziny i ten opis pojawia się właśnie w centralnej bazie naszej Szlachetnej Paczki, gdzie wtedy darczyńcy mogą się zapoznać zarówno z historią rodziny, jak również z ich głównymi potrzebami. Tak naprawdę darczyńcy są z różnych kierunków, są to instytucje, są to osoby prywatne, jest to na przykład grono znajomych. Powiem szczerze ze swojej strony, że czym więcej osób angażuje się w realizację danej paczki, tym ta paczka też jest fajniejszym przeżyciem dla darczyńcy, bo tak naprawdę jednoczenie ludzi przy pomaganiu jest chyba czymś najwspanialszym.
Mhm. Czy darczyńca w jakiś sposób spotyka się z tą rodziną, ma z nią kontakt, czy to się odbywa anonimowo? Jak, jak to?
To znaczy istnieje możliwość poznania rodziny z darczyńcą, jeśli dwie strony wyraziły na to chęć i po prostu swoją wspólną wolę taką.
Mhm.
Czasami jest tak, że darczyńcy nie chcą, wolą anonimowo. Czasami też rodziny nie wyrażają na to zgody ze względu na to, że ciężko jest po prostu mówić i przyznawać się do tego, że trzeba prosić w tych czasach o pomoc.
Mhm. Jeżeli ja chciałbym wspomóc jakąś rodzinę, gdzie się muszę zgłosić, jakie kroki muszę poczynić, żeby...
Żeby wybrać rodzinę z naszego rejonu, trzeba wejść na stronę szlachetna paczka kropka p l.
Mhm.
Tam wybieramy rejon, w którym chcemy przeczytać dane opisy rodzin. Wchodząc na dany rejon, na przykład Kalisz, czytamy po prostu opisy rodzin z naszego rejonu. Czytamy historię danej rodziny przygotowaną przez wolontariusza, zapoznajemy się z trzema głównymi potrzebami tej rodziny i wtedy możemy po prostu dokonać świadomego wyboru, czy danej rodzinie jesteśmy w stanie pomóc.
Mhm. Jakie to są historie? Czy to są faktycznie gdzieś takie sytuacje bardzo, bardzo dramatyczne? W... Mhm.
Powiem tak, sytuacje są różne, poprzez właśnie różnego typu choroby, które tak naprawdę dotykają również i dzieci. W tym roku też mamy taką historię właśnie dwóch małych dziewczynek chorych na nowotwór. Mamy rodziny, w których na przykład też występują niepełnosprawności, ale u kilku członków rodziny. Są rodziny po różnego typu zdarzeniach losowych, czy to po pożarach, czy jakichś innych nieszczęściach. Są to osoby również starsze, które już no, przez jakiś dłuższy czas są, powiedzmy, w trudnej sytuacji. Do tego dochodzą choroby i to też po prostu pogarsza ich sytuację.
Mhm. W tym roku gdzie będzie finał Szlachetnej Paczki?
Finał, nasz weekend cudów tak zwany, odbędzie się w tym roku w innej siedzibie. Będziemy gościć na Uniwersytecie Adama Mickiewicza na Nowym Świecie. Bardzo się cieszymy, że tutaj władze uczelni wyraziły chęć współpracy i, i razem z nami po prostu chcą działać.
Wtedy wolontariusze ro, rozwożą paczki do poszczególnych rodzin? Jak, jak to jest?
E, tak, odbywa się to tak, że każdy darczyńca w dzień finału, czyli albo siódmego, albo ósmego grudnia do naszego magazynu przyjeżdża, przywozi swoją paczkę dla rodziny. E, jeśli rodzina i darczyńca wyrazili chęć na poznanie się w tym dniu, to możemy razem z darczyńcą jechać od razu właśnie do rodziny. Jeśli któreś z tych e, ogniw nie, nie wyraziło takiej zgody, to paczka zostaje u nas. Jest czas, żeby wolontariusze prowadzący porozmawiali też z darczyńcą o jego motywacji przy wyborze danej rodziny, jak mu się organizowało paczkę. I później po takiej wizycie darczyńcy ta paczka razem z innymi wolontariuszami jest odwożona po prostu do rodziny. I wtedy też wolontariusze mogą razem z rodziną przeżywać te najwspanialsze emocje właśnie e, jakim jest odpakowywanie tych paczek. Także wszystkie paczki przyjeżdżają do nas w dany weekend i w dany weekend trafiają do wszystkich rodzin.
Za chwilę grudzień, to już właściwie ostatni dzwonek, żeby, żeby jeszcze się dołączyć do tej akcji pomagania. Do kiedy w ogóle można się zgłosić? I
To znaczy tak, darczyńcą tak naprawdę można zostać do chwili, kiedy będą do wyboru jeszcze rodziny. W Kaliszu jeszcze kilka rodzin się pojawi, z tego względu, że do ostatnich chwil tak naprawdę jeszcze chodzimy, odwiedzamy te rodziny i przeprowadzamy wywiady.
mhm.
W tej chwili mamy na stronie trzy rodziny do wyboru, w ten weekend jeszcze około dziesięciu się pojawi, więc jest jeszcze możliwy wybór i po prostu no, naszym marzeniem jest, by każda z naszych rodzin znalazła tego dobrego anioła w formie darczyńcy, żebyśmy do każdej z tych wybranych rodzin mogli pojechać z paczką.
Zapraszamy do udziału w Szlachetnej Paczce. Jeszcze można wybrać rodzinę, jeszcze można pomóc właściwie do, do ostatniej chwili. I zapraszamy również na finał. My również tam
Zapraszamy na finał. Jeszcze jeśli można, to bym też skierowała taki apel, ponieważ wszystkie paczki muszą dojechać w jeden weekend. Szukamy jeszcze osób, które też nas wspomogą transportem. Wiadomo, przy tej ilości rodzin jest to duże przedsięwzięcie logistyczne, więc jeśli ktoś by chciał pomóc w taki sposób, to również zapraszamy do współpracy.
zapraszamy do pomagania i widzimy się kiedy?
siódmego i ósmego grudnia.
siódmego ósmego grudnia.
Tak.
Zapraszamy.
<laughs> Dziękujemy ślicznie.